Siemano, ja jestem Razor, a to jest pierwszy odcinek taki nietypowy na moim kanale. W tym odcinku nie podyskutujemy sobie o kicie czy hicie, nie podyskutujemy sobie też o analizie nowości w jakiejkolwiek serii gier komputerowych. W tym odcinku weźmiemy sobie pod skrzydła taktykę firmy Valve. Zaczynając od początku, w 2012 roku Valve zostaje spytane, czy pojawi się na targach E3. Na to pytanie odpowiada sam Gabe Newell. Jednak zasmuca fanów i stwierdza, że na E3 jedzie dla CS:GO, Doty 2 i dla nowej opcji na platformie Steam, która wspomoże nawigację na ekranach dużych telewizorów. Nie zapowie Half-Life'a 3, Left 4 Dead 3 czy Portala 3. Jednak 24 kwietnia Valve wyjaśnia przyczynę ciszy wokół serii Half-Life. Daje za przykład Ricochet 2, jednak nie zapowiada gry. Cytując Valve, już podczas produkcji Half-Life'a 2, Left 4 Dead 2 czy Portala 2 wiele razy natrafialiśmy na liczne spory w zespole. Czy to rozwiązanie będzie dobre? Czy może inne będzie lepsze? Nie jesteśmy w stanie dać wam gwarancji, że robiąc nowego Half-Life'a 3 ponownie poczujecie się jak w pierwszej lub drugiej części. Może się zdarzyć również i tak, że zapowiemy grę, a po miesiącu z niej zrezygnujemy i rzucimy produkcję. Także chodzi o informowanie was o zmianach decyzji, co wprowadziłoby was do szału. 12 listopada 2012 roku wydarza się jednak bardzo ciekawa rzecz. Przedstawiciele amerykańskiego forum 4chan spotkają się z Gabe'em oraz kilkoma jego współpracownikami w siedzibie Valve z okazji 50. urodzin Gabe'a. Gabe na początku zadaje podstawowe pytanie, czy zostanie spytany o coś, co nie jest związane z Half-Life'em trójką. Dokładnie wtedy zostają potwierdzone prace nad silnikiem Source Engine 2 i proces deweloperski nad Ricochetem 2. Całe spotkanie trwało do godziny, więc nie zabrakło w nim tajemniczej sprawy niezapowiedzianego projektu, o którym wspomniał współpracownik Gabe'a. On sam się wścina i rozjaśnia, że Ricochet to Ricochet.
1 października 2012 roku. Przetrwaliszek wcale nie mówi nie Left 4 Dead 3. Pobudza nadzieję, że gra może i wyjdzie. Jednak powiedział, by nie spodziewano się zapowiedzenia czegokolwiek kiedykolwiek. 6 sierpnia 2013 roku. Valve zaprasza kilku internautów do samego studia deweloperskiego. Jeden z graczy Doty zrobił zdjęcie i przefiltrował jeden z monitorów. Można tam znaleźć informacje o Left 4 Dead 3 oraz o tym, że ma działać na silniku Source Engine 2. 28 stycznia 2014 roku wyciekają screeny prawdopodobnie z Left 4 Dead 3 na silniku Source Engine 2. Screeny przedstawiały mapę z drugiej części gry. Co najważniejsze, nie było tam jednego screena, a kilka. 23 maja 2014 roku twórca Counter-Strike'a mówił o Half-Life 3 oraz Left 4 Dead 3. Sam on przyznał, iż nie może za bardzo o tym rozmawiać, jednak broni się tym, że ludzie wiedzą już o tym, że gry są w produkcji. Twórca Counter-Strike'a widział coś, co wyglądało, jakby było umiejscowione w uniwersum Half-Life'a. Niemniej jednak nie zawahał się dodać, że widział szkice koncepcyjne. Co do Left 4 Dead 3, widział grę i wygląda świetnie. Twórca CS-a wyrażał swoje zachwycenie. Trzecia część Left 4 Deada wygląda przepięknie. Jeżeli chodzi o Portala trzeciego, jest tylko jeden news. 4 marca 2015 roku Valve pokazuje prawdopodobnie Portal 3, reklamując gogle Revive, które utworzył przy współpracy z HTC. O Half-Life 3 nie było też specjalnie dużo, były tylko jakieś plotki, że Half-Life 3 nie jest tworzony przez problemy z motion capture. No i jeszcze tylko twórca The Last of Us chciałby otrzymać licencję serii Half-Life'a. Neil Druckmann, twórca serii Uncharted, wyrażał, no czy to pół żartem, czy też nie, jednak wyraził chęć nabycia licencji na produkcję kolejnej odsłony serii Half-Life'a. Dokładnie jego prośba brzmiała tak. Valve, słuchajcie, proszę tylko o licencję na Half-Life, a my zadbamy o resztę. No i został jeszcze Counter-Strike Global Offensive. Gabe Newell został spytany, czy CS zostanie przeniesiony na Source Engine 2. No i oczywiście on sam odpowiedział, że w niedalekiej przyszłości mają zamiar to zrobić. Prosił również, by nie zadawać w kółko tego samego pytania. Otóż teraz może jak ja to widzę. Half-Life 3, Left 4 Dead 3, Portal 3, te trzy gry są tworzone też na przestrzeni lat. Można się tego domyślić już z tego 12 listopada 2012 roku, kiedy współpracownik Gabe'a mówi, że niezapowiedziana gra jest tworzona. Gabe szybko się wcina i mówi, że Ricochet to jest Ricochet. Jeżeli chodzi coś o samego Counter-Strike'a Global Offensive, Wiadomo, że zostanie wydane na Engine 2. Sam Gabe o tym mówił. No i na necie znalazł się jeszcze jeden film, który prezentuje ewentualną rozgrywkę CS na tym silniku. Jednak jak dla mnie, jest to zwykła modyfikacja do Garry's Moda. Co do Left 4 Dead 3 jeszcze i Half-Life'a 3, macie na tym screenie. Przedstawiałem różne foldery silnika Source Engine 2. Na nim znajdują się nie tylko już gry, które wyszły, czyli Dota i CS, ale również, tak jak wam mówiłem, Half-Life 3 i Left 4 Dead 3. Half-Life'a możemy zauważyć, że jakieś tam pliki zostały importowane na Source Engine 2. Co do Left 4 Dead 3, nie ma tego zbytnio dużo, aczkolwiek są dowody na to, że Left 4 Dead 3 jest zrobiony. Tutaj natomiast mamy screen z 2013 roku. Przedstawia on Left 4 Dead 3 w ofercie sklepu platformy Steam za 39,99 euro. Na tym poszlaki się kończą. Moja opinia na temat tego jest taka. Dota 2 została wydana na Source Engine 2. Trzeba czekać, aż wydadzą CS-a na ten silnik. Potem z kolei można czekać, wydaje mi się, na po kolei Half-Life'a 3, Left 4 Dead 3 i Portala 3. Co do Team Fortress 3, przyznam wam szczerze, nie szukałem żadnych informacji na temat tej serii gier, gdyż mnie kompletnie nie interesuje. No więc, podsumowując, najwięcej informacji mieliśmy o Half-Life 3 i Left 4 Dead 3. O Portalu 3 praktycznie nic nie wiemy, ale prawdopodobnie było tworzone i jest tworzone. Jeżeli chodzi o kolejne części Half-Life i Left 4 Dead, te gry na pewno są tworzone. Wiemy to nie tylko z folderów, które przedstawiały pliki importowane z obu gier, ale również Left 4 Dead 3 był w ofercie sklepu Steam, no i wyciekły grafiki prezentujące tą grę w akcji. W dodatku 12 listopada, podczas spotkania Gabe'a z 4chanem, jego współpracownik mówił o niezapowiedzianym projekcie. No cóż, takie są w każdym razie moje przypuszczenia, takie jest moje myślenie. Jeżeli ty uważasz inaczej, bądź masz jakieś informacje do dodania, zapraszam cię do dyskusji w komentarzach. Ja się z wami żegnam i zapraszam was do wszystkich moich innych filmów. Na razie, cześć!